No to tak, widzowie, lecimy następnym poziomem. The Angry Beaver to się nazywało. Jaki wkurzony Beaver. Ja nie chcę. Ale tak od razu tyle mi tego dowalić na początek? I wy myślicie, że ja sobie z tym dam radę bez żadnej lodówki czy coś? Dobra, na szczęście oni aż tak dużo nie biją. Bez kitu The Angry Beaver. Bo znowu, znowu ty dziadu. Nie znudziło ci się? Dobra, użyjemy na ciebie mojej burzy. Wiesz co, baba? O, to było akurat proste. Kolejny? No dobra. A w sumie mam teraz do tego pomocników, ale tak damy radę. Dobra, masz moją burzą. Ale go podpaliliśmy. Chodź. Dobra, ten boss pierwszy już to dla mnie nic. Jest pan smell. The boss incoming. Boss wróci? Czy boss się pojawi? Dobra, myślę, że sobie chyba...
My gosh.
Myślę, że sobie dokupimy trochę tego. Nawet nie wiem, czy tego nie ulepszyć. Za 6 minut. Dobra, ja tam mogę poczekać, bo z bossem nie zostawię jednego levela. Więc no to poczekamy sobie. W sumie dla was to będzie sekunda. Nawet nie. Dobra, widzowie, mamy tą energię. Więc teraz lecimy pokonać tego Mosquito Queen. Będzie szefowa Mosquito. Królowa. Dajcie mi ją! Chcę ją zobaczyć.
Kurde, tak szczerze mogłem sobie kupić ammo do podpalającej broni. Widać, że Mosquito Queen. Bo tylko tu są Mosquito. O, chyba to ona. <laughs> Jak to mało bije. Dobra, użyjmy mojej burzy. Niech ją pali. Ha, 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 ha. Zniszczymy waszą królową. Siu, siu. To nie jest jakieś trudne. Nie, już jej została połowa. Dobra, kolejna burza. Ty, dobra, bo coraz więcej mi tu wysyła. Ale patrzcie, jakie się już dużo wbiliśmy. Kurde. Użyjmy Fridge'a. O, rozwaliliśmy jej to. To już chyba nie będzie wysyłania, co? Dobra, masz jeszcze z Uzi na koniec. Jej! Kongratulacje. O, dzięki za burzę. A ja nawet papryczki na niej nie użyłem. No dobra, git. O kurde, jakiś wielki gnój będzie. Epizod 3 jest odblokowany. Dokładnie, kłódka zniknęła.
Tak, kupujemy ammo do tego, bo zauważyłem, że ta broń naprawdę jest niezła. A do Uzi też można. Dobra, widzowie. Ja już się z wami żegnam. Może jeszcze dzisiaj albo jutro zaczniemy kolejną przygodę na kolejnym epizodzie czy tam rozdziale. I to się z wami żegnam. Widzimy się w następnym odcinku na moim kanale.